Nie wiem, czy kiedykolwiek spotkałyście się ze stwierdzeniem, że moda z lat dwudziestych to jest moda szczupłych kobiet i wiecie, tam tylko pomykały o takie jak te na ilustracji. No i okej. Wszystko by było fajnie. Możemy sobie to czasopismo oglądać z tymi szczupłymi paniami i w ogóle wiecie. Ale sobie podejrzyjmy tak troszeczkę bliżej. Rozmiar dwa, rozmiar trzy, dwa, cztery, rozmiar jeden, rozmiar dwa, cztery, rozmiar dwa, trzy, jeden, dwa, dwa, dwa. I od razu Wam mówię, że oj, to jest czasopismo dwudziestego piątego roku. Zaraz Wam pokażę też dwudziesty ósmy. Rozmiarówka. Bo jak podejrzewam, te literki jeden, te cyferki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć niewiele Wam mówią. O, proszę, wyostrzyłam. Czy nadal Wam nic nie mówią? Przygotowałam Wam ściągawkę. Moi drodzy, jeśli współcześnie macie rozmiar trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć lub trzydzieści osiem, jesteście nastolatką. Jedynka zaczyna się od rozmiaru czterdzieści. I teraz y, możecie powiedzieć, och, to czasopismo, to to, no wiecie, ale oni tak... Nie, czasopismo z wykrojami wydawane jest dla osób, y, wiecie, o, mm, dla takich, które mają na rynku najwięcej rozmiaru. O, może to nie brzmi zbyt polsko, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Po prostu jeśli kobiet o rozmiarze czterdzieści, znaczy o, o rozmiarze ichnim dwa i trzy było najwięcej, tych wykrojów było najwięcej w czasopismach. Ja nawet mam problem ze znalezieniem. Jeśli w jednym numerze jest rozmiar jeden, to jest to jedno, dwa ubrania, a dwójek i trójek jest fu, hurt. Problem pojawia się też przy rozmiarach cztery, pięć i sześć. O ile cztery spotkacie mniej więcej co w drugim piśmie, to już piątka i szóstka pojawiają się kilka razy w roku tylko. Ale przejdźmy sobie jeszcze do oglądania, tak jak Wam obiecałam, paru numerów. Tu mamy rozmiar czwarty. Znaczy, jak widać na tych rysunkach, to te rozmiary no niewiele się tak różnią. dwudziesty siódmy rok. O, macie sam raz kostiumy kąpielowe.
I jeszcze raz Wam pokażę. Bo w dwudziestym ósmym, w tym czasopiśmie w sam raz, yy, te rozmiarówki nadal były takie same. O, proszę Was. To ni-, nic się nie zmienia. I te, przez lata dwudzieste oni mieli właśnie taki rozmiar u siebie, yy, we wszystkich publikacjach. Wiecie, co mnie najbardziej irytuje? Że takie piękne hafty i one nigdzie nie są pokazane. Nie są rozrysowane ani nic. Wykrój jest... A, żeby... <laughs> Nie wiem, czy wiecie, w polskich pismach ówczesnych yy, bluszcz, kobieta w świecie i w domu, takie tam, to jak macie arkusz i na nim są dwa albo trzy wykroje damskie, to to jest po prostu, panie, miodzio, raj i w ogóle. Przykładowy arkusz z takiego pisma jest nie dość, że duży, jak tu widzicie, ale w ogóle jest o, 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 o. Tych wykrojów jest, on jest dwustronnie zadrukowany. Tych wykrojów jest multum. I w sam raz do tego pisma, jeszcze raz, raz Wam pokażę tytuł. Są po dwa takie arkusze dodawane. Więc yy, no to jest... No, ja je lubię. Dlatego, że właśnie mogę znaleźć coś na swój rozmiar typu jeden, który i tak będę musiała pomniejszać.